Cześć, jestem MasterGamingTV i dzisiaj witam Was w siódmym odcinku z Need for Speed Hot Pursuit na moim kanale. I jest to pierwszy, albo to jeszcze nie jest pierwszy materiał, który jest nagrywany na maraton. Bo jak już mogliście zauważyć, pojawił się film oraz baner na YouTubie dotyczący maratonu, tak, bo właśnie Need for Speed będzie częścią maratonu. Nie jestem pewien, czy to jeszcze będzie przed maratonem, czy już w trakcie maratonu, ale ogólnie tak, przepraszam, jeżeli mogę być tak trochę zamulony, bo nagrywam to w trybie śpioch, bo aktualnie jest godzina 23:40, a miałem za sobą ciężki dzień i tak po prostu mogę być trochę przymulony. Ale tak, w tym odcinku pojedziemy sobie tak jak zawsze trzy wyścigi samochodem policyjnym. I pierwszy wyścig, jaki znalazłem, jest to wyścig o nazwie Porsche Patrol w jednostce reagowania. I opis tego wyścigu brzmi: pokaż, co potrafisz za kierownicą samochodu Porsche Panamera Interceptor lub wykorzystaj szybkość 911 GTR RS, aby złapać kierowców, którzy jadą na zachód po Cascade Terrace. No i myślę, że teraz właśnie zrobimy to cięcie, po którym już się zobaczymy na tych zawodach i jeszcze tylko dopowiem, że dystans tych zawodów wynosi 18,6 km, więc ja robię cięcie i widzimy się już za chwilę w tym wyścigu. Ok, jesteśmy już w wyścigu i jak widzicie jedziemy Porsche Panamera Interceptor i mamy do zatrzymania, zaraz zobaczymy ilu kierowców. Mi się wydaje, że 6 kierowców i mamy do dyspozycji 4 blokady drogowe i 6 impulsów elektromagnetycznych.
All units, we have a high priority situation on Cascade Terrace.
I bez zbędnego gadania musimy ich zatrzymać. I jest to auto wypożyczone, więc no tak, będzie fajnie, jak go nie zniszczymy. Ale się ogarnie, myślę, że będzie dobrze. Chociaż w sumie to i tak nie wpływa, czy go zniszczymy, czy nie. Oj, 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 czemu ten się tak rozpędził w nas? Trochę się zniszczył. Myślę, że możemy rozstawić pierwszą blokadę drogową.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
O Jezu, nie, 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 nie skręcaj. Już właśnie zamulam teraz i nie będę pewnie tak do końca widział, czy dobrze skręcam, czy nie.
Ale się zawsze ogarnie coś. O nie! O no! Dobra, jest, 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 jest. Trochę się tam porozbijali. Ale kolejni nam uciekli. Dobra, ten niech jedzie. Ja w niego zaraz impulsem pierdzielnę. A co tu się... O lol. Dobra, ktoś w nas wjechał. Tak 2 na 10 bym powiedział. Tak bardzo 2 na 10. O, to jest jakiś podejrzany nasz. Spoko. Dobra, dogonimy go potem. Przejedziemy przez komendę policji. Super. Dobra, wyjeżdżamy. Nie, nie, nie. Dobra, okej. Na szczęście nie aż tak mocno. I no może jakiś... Chociaż nie, teraz jeszcze nie.
Pursuit is headed onto Bear Hollow.
Zaraz wykorzystam to, co chcę. Ale na razie trochę siłą możemy. I mówiłem to, co chcę wykorzystać.
EMP activated, acquiring target locks.
No i jest. Puknięty. Trafienie impulsem elektromagnetycznym. 200 punktów notowań. Dobra, trochę trzeba przyspieszyć. 11 km w ogóle zostało, to troszeczkę mało. Chociaż i tak zaraz pewnie zatrzymamy kilku. Dobra, przyspieszymy trochę. I w tego wrypniemy się z całą siłą. Zobaczymy, czy nam się uda. Aj nie, skręt jest.
All units, local EMPs are...
Chociaż jest! Zatrzymany, 500 punktów notowań. Skorzystam z kolejnej blokady drogowej i wrypniemy się w tego i kolejny zatrzymany, 500 punktów notowań. O, kolejny! Jezusie, jak nas wykręciło. Ale dobra, na szczęście tak na wprost wyjechaliśmy. Troszeczkę tutaj przyspieszymy, nam na skróty pojechał. Para, pa, pa, pa. Drugie miejsce, no nie skręcił, kurde. No, życie, jak to mówią. Już tak obici jesteśmy. Masakra.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Jakimś impulsem ich postraszymy? No jasne. Nie, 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 nie. Kurde, no nie trafiło, chociaż tego obijemy.
EMP has missed the target. EMP has missed the target. All units, continue pursuit over.
On tak kurde. Shit, za bardzo zwolnił. Chociaż my też za bardzo zwolniliśmy. 6 kilometrów, a my dopiero 2 zatrzymania mamy. No tak średnio bym powiedział. Chociaż jeszcze może się uratujemy, jakąś tam blokadę pykniemy.
You got it. Roadblock in position ahead.
Dobra, jakiś tam skręt się udał. Troszeczkę przyspieszymy. Oj nie, co tu się stało? Kurde, jakiś tam odjechał. Shit. Holy shit. No wrypnij w niego, kurde. Lepszy jesteś, no właśnie. Zatrzymany 500 punktów notowań. Przynajmniej odblokuje nam się kolejna misja w razie co. Mamy jeszcze jedną blokadę. O! A co to się stało się? A dobra, okej, nie wiem co się stało.
Nie, nie wiem. Musimy jeszcze dwóch zatrzymać, dobra. Blokady drogowej na... Mhm, tak, tylko najpierw zauważ. Zauważ i się wypowiadaj. O, dobra. 3 kilometry. Oni są już dużo dalej. Ale był skrót, oczywiście nie zjechałem w niego, bo jak żeby inaczej. Ale blokadę zawsze mogę użyć.
All units, roadblock in position ahead.
Trochę ich to spowolni na pewno. No dobra, ja ich dogoniłem jeszcze na... O nie, jeden... To mało zostało. Ulepszenie blokady drogowej. Spoko. O shit, pojechał. To ten gościu se pojechał teraz. Mhm. Możemy na YOLO spróbować. Kurde, na metę wiedzie.
Suspect is out of range.
Kurde, no. Uciekli, ale no i tak myślę, że poszło w miarę dobrze. Mamy pochwałę. Ogólnie, tak jak mówiłem, może to być wina już mojego zamulenia. Kiedyś oczywiście sobie poprawimy te wszystkie wyścigi. I otrzymujemy już jedną nową nagrodę. I czy będzie jakaś jeszcze jedna? Tak, mamy aż 3 nowe nagrody. No i chyba pominiemy. Kontynuuj. Gratulacje funkcjonariuszu, otrzymałeś awans. Na co teraz awansowaliśmy? Mhm. Awansowaliśmy na oficera drugiego. 28 zatrzymań już. No to świetnie. Kolejny biuletyn. Zostało ulepszone wyposażenie. Blokada drogowa trzeci poziom.
SBPD closed the gap on speed racers. Delivering the most effective and most expensive obstructions. Porsche Cayenne turbos now deployed to add spice to your roadblock.
Mhm. Porsche Cayenne Turbo teraz blokada drogowej.
Roadblocks with the SBPD in association with Porsche.
Spoko. I jakieś pewnie auto jeszcze, tak? Tak, zdobyto nowy pojazd i nowym pojazdem zostało Lamborghini Gallardo. Jednostka reagowania. Bardzo ładne auto. Zawsze inny, zawsze Lamborghini. 2008, 200 tysięcy dolarów. No i co, bez zbędnego gadania przenosimy się już za chwilę na drugi wyścig, więc widzimy się już za chwileczkę w tym wyścigu.
On West Beach Freeway.
Ok, jesteśmy już w drugim wyścigu. Więc tutaj pomijamy, musimy złapać kierowcę, który możliwe, że przyjął impulsy elektromagnetyczne i ścigamy zielone Lamborghini. Ścigamy zielone Lamborghini, Lamborghini, tak, bo ja też wziąłem Lamborghini. Bez zbędnego gadania jedziemy. On tutaj już użył nitra. No nie, kurde, on zwalnia zawsze. Wiedziałem.
Wiedziałem, no właśnie. Dobra, obił się troszeczkę. Kurde, no. Skubany. No jedź, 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 spoko. Ja cię puszczam przodem. Pęk. Chociaż i tak pewnie mu... Mhm, tak. Już pewnie i tak mu nic z tym nie zrobiłem. Blokadę drogową sobie użyję.
Roadblock unit dispatch, please advise on target position.
Nie wierzę, dobra. Jedź, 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 jedź. Ty masz taki mocny i nie wierzę. No właśnie. I to bardzo LOL. Dobra, jest.
Contact.
Kolczatka? Proszę, nie, nie, nie wrypał się w nią, nie wierzę.
Spike strip deployed.
Kurde.
Spike strip has failed to slow the target.
Skubany uciekł.
All units here clear to use spike strips. I repeat, spike strips are now authorized.
Pochwała, może się uda, pochwałę.
Over.
Oczywiście pewnie się nie uda, ale zawsze można spróbować. Skręcił jeszcze skubany! Shit.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Zjechał. Easy. No nie! Jak? Jak? Jeszcze się w niego nie wrąbałem do końca? On jeszcze... How is that possible? Pytam się kolejny raz. Dobra. Jest! Czy on uciekł? Czy go zatrzymałem? Jest!
Officers have the suspect in custody.
Zatrzymałem go.
This thing is over.
5 minut 18 sekund. Zaliczenie. Udało się. Tak, udało się. Aż jestem ciekaw, ile trwa ten odcinek. Chwila, zrobiłem ten wyścig jeden, później ten drugi. No to jeszcze jeden wyścig musimy zrobić. No cóż. Tylko teraz trochę nie będę przeciągał. Przyspieszymy tutaj trochę. Dobra, dalej. Nagrody żadnej nie dostaliśmy, ale bez zbędnego przedłużania widzimy się już za chwilę w ostatnim wyścigu w tym odcinku. Ok, jesteśmy już w ostatnim wyścigu. I tak, mamy do zatrzymania 5 kierowców, 22 km, jedziemy o godzinie 21 i do dyspozycji mamy, uwaga, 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 10 kolczatek. No, myślę, że sobie poradzimy.
All units, we have a high priority situation on Rockingham Road.
Jedziemy wypożyczonym Deutschem, tak, Dodge'em oczywiście, Viperem. Sorry, że kręcę nazwy, to wszystko przez przymulenie, tak, przez przymulenie, o tym chodziło. Jakiego damage'a już mu na początku spowodowaliśmy? Spoko. Co jest? O shit, o shit, o shit. No, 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 jest. Okej. Okej.
Look out, spike strip!
Co oni mają? Co to za technologie ruskie? Ja pierdziu. Ej, no troszkę tak nie fair bym powiedział. My mam tylko kolczatki do dyspozycji? No to tak średnio bym powiedział. Ten pewnie mi kolczatkę zapuści zaraz, cygan jeden.
Facio zapuści mi kolczatkę. No mówiłem, kurde, mówiłem. Wiedziałem. Wiedziałem, że mi zapuści kolczatkę.
Monitoring a tire blowout. Evasive maneuvers recommended.
Holy shit. Dobra, tak daleko już śmignęli. Mamy cały czas 18 km. To jest jeszcze do zrobienia. Dobra. Troszeczkę przyspieszymy jeszcze. Nie mogę się wrąbać znowu w kolczatkę ich, bo to będzie najgorsze, co mogło być. Tego muszę dogonić, bo ten mi... Oj nie, oj nie. Ten mi się nie podoba. Ten powinien oberwać. Mówiłem, zatrzymany, 500 punktów notowań. No jedź, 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 jedź. Jedziesz? To dobrze, że jedziesz, bo się wrąbał w kolczatkę. Trafienie kolczatką, 200 punktów notowań. O, ten też mi kolczatkę zostawił, dziękuję. Naprawdę miło było.
Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers.
No, nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę!
Monitoring a system overload.
Kurde, dostałem.
Are you okay?
No tak średnio bym powiedział.
Pursuit is headed onto Lakeside Avenue.
Tak średnio.
I've made contact. He has sustained some damage.
Tak średnio, dobra, okej. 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 Dobra. 12 km do końca, to jest jeszcze do zrobienia, przypominam. W tego się wrypiemy. No nie, no nie, miałem go przygnieść tak do tej barierki całej. I bum.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
O! O, proszę bardzo. Trochę wyjechał na barierkę, no i się opłacało.
Suspect has been issued with a speeding ticket and fine.
Bo go zatrzymaliśmy. Już tak mało uszkodzeń mamy. O shit. No jak go nie zatrzymałem jeszcze? Jeszcze go nie zatrzymałem? No właśnie. Zatrzymany, 500 punktów notowań. Dziękuję. Dobranoc. O, został ostatni. O, patrzcie. Okej.
Negative on the stop. Vehicle still mobile.
No nie! Nie mogłem się wrąbać mu w ten... Kurde. Tragicznie to rozegrałem teraz. Dobra. 1,5 kilometra. Wszystko albo nic.
To znaczy nic chyba, co? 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 Zatrzymam go? Kurde, jeszcze go popchnąłem. Był kontakt, ale... No cóż, tak się też zdarza. Jest pochwała, to mi wystarczy. To pewnie był najdłuższy odcinek z NFS-a, jaki w ogóle był. Przyznana pochwała. No i słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, to byłem ja, MasterGamingTV. Sorry, że na śpiocha, no ale tak wyszło, że akurat tak późno właśnie nagrywałem odcinek. Jeżeli on Ci się spodobał, to zostaw swojego kciuka w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, to kliknij przycisk subskrybuj. Zapraszam Ciebie także na mój główny kanał, oczywiście link masz w opisie. Zapraszam Ciebie na mojego Instagrama, oczywiście link także masz w opisie. No i mam nadzieję, że jeżeli to jest odcinek już z maratonu, to maraton Ci się podoba, ten pierwszy odcinek. No i co? Myślę, że to tyle. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia. Cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.